To nie wąż, lecz smok pojawił się w raju. Fragment książki pod tytułem Smokobójstwo – mit walki ze złem, czyta autor. Na początku dziejów świata, oczywiście w religijnym rozumieniu, pojawił się smok. To on zjawił się w raju i spowodował upadek człowieka. Niby to dziwne, ale to sprawa zapomniana. Pochodzi z dawnej egzegezy kościelnej. Święty Augustyn, filozof, teolog i jeden z największych autorytetów Kościoła, twierdził, że smok był obecny w raju. Draco eicit Adam de Paradiso. Jego obecność towarzyszyła historii ludzkości, siejąc zło, nienawiść, nieszczęścia i zgorszenie. Pod koniec świata będzie on ostatecznie pokonany. To wydaje się nieprawdopodobne, ale biorąc pod uwagę religijne rozważania dawnych filozofów i teologów chrześcijańskich, które oparte były na autorytecie Biblii, należy jasno podkreślić, że przez stulecia mówiono o obecności smoka w raju. Ten sięgający czasów starochrześcijańskich pogląd przetrwał aż do połowy osiemnastego wieku i uwidaczniają to niektóre dawne traktaty o historii naturalnej i religii. Biblia wyraźnie mówi, że szatan był smokiem i został strącony wielki smok, wąż starodawny, który zwie się diabeł i szatan, zwodzący całą zamieszkałą ziemię. Został strącony na ziemię. Apokalipsa, rozdział dwunasty, werset dziewiąty. Słowa te stawiają znak równoważności między szatanem, wężem i oczywiście smokiem. Węża kusiciela tego z raju traktowali pierwsi egzegeci, ojcowie Kościoła oraz doktorzy Kościoła jako szatana identycznego ze smokiem. Węża i smoka w kulturach starożytnych stawiano na tym samym poziomie znaczeniowym, wręcz utożsamiano te istoty. Powszechnie znana jest historia kuszenia Adama i Ewy przez węża. Księga Rodzaju, rozdział trzeci, werset pierwszy. Ale zapomina się, że dawna eschatologia, apokaliptyka wyraźnie głosiła, że dzieje zbawienia zaczynają się nie od grzechu pierworodnego, lecz od strącenia smoka z nieba i kończą się jego pokonaniem. Zbawienie to pokonanie antychrysta objawionego jako smok. Z pokonaniem owego antychrysta, szatana, zła i grzechu oraz jego znamienia, czyli grzechu pierworodnego, wiąże się ściśle idea i misja Zbawiciela oraz cała teologia zbawienia świata.
Również w dawnych opisach dziejów świata, czyli w kronikarstwie, mowa jest o strąceniu na ziemię Antychrysta jako smoka. Należy odróżnić dzieje świata, w tym historię kusiciela w raju, przedstawione w żydowskiej Biblii, od wizji zbawienia w chrześcijaństwie stworzonej na podstawie interpretacji Pisma Świętego, w tym Apokalipsy oraz egzegezy ojców Kościoła. W sztuce sakralnej, a jest ona niepodważalnym świadectwem czasu, przedstawiono nieraz szatana, tego z ogrodu rajskiego, jako smoka. Przykładów jest wiele, a jednym z nich są średniowieczne drzwi z brązu z około tysiąc piętnastego roku z katedry w Hildesheim. Owe drzwi przedstawiają niektóre sceny ze Starego i Nowego Testamentu. Jedna ze scen pokazuje Boga Ojca w rajskim ogrodzie, który ręką wskazuje na Adama, a ten na Ewę, a ona pokazuje na smoka u jej stóp. Ta scena konkretnie uwidacznia wskazanie przyczyny grzechu, czyli zła, a był nią oczywiście smok. Niegdyś uważano, że smoki oraz wszelkiego rodzaju bestie, potwory i tajemnicze zwierzęta były diabelskiego pochodzenia. Bóg ich nie stworzył, lecz powstały one jako skutek działania Lucyfera.